Witam w kolejnym odcinku serii Minecraftowe Mechanizmy. Dzisiaj zaprezentuję wam automatyczny portal do Netheru. Tak go włączamy, a tak wyłączamy. Tylko jeszcze raz musimy nacisnąć. Pokażę wam, że to działa. Tutaj wszystko działa. O, czasami dwa razy trzeba nacisnąć. O, albo nawet kilka. Po prostu za niektórym razem nie działa. A więc jak to zbudować? Po prostu kładziemy sobie dwa dispensery. Nawet pokażę, jak to zbudować. O, szybko obsydian znajdźmy. O, ten jest tak. Więc coś takiego budujemy. Tu coś takiego. Coś takiego. A więc tutaj coś takiego. Tak. Tak. A więc tylko przypinamy teraz guziki z obu stron i kładziemy tutaj. Tutaj kładziemy te fireballe. Ja wam pokażę. One są tu. Tutaj i wiaderko z wodą. Więc tu kładziemy fireballe, tu wiaderko z wodą. A, i musicie postawić ten klocek, bo wam się woda wyleje i zaleje cały mechanizm. Albo taką budowę tak jak ja. I to wszystko. Więc dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Jeśli wam się spodobał, to komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. I do następnego filmu. Cześć!